Zacznę może od sektora amerykańskiego, bo sytuacja Elona Muska jest dość szczególna i powiem szczerze, to jest człowiek, który jest znany z tego, że potrafi manipulować, zakrzywiać rzeczywistość, tak jak to robił świętej pamięci Steve Jobs. Więc z jego punktu widzenia w tej chwili to, że on prowadzi aktywność mimo kryzysu, to jeszcze o tyle niewiele znaczy, że po pierwsze jego majątek wcale nie jest taki duży, a po drugie no to wszystko jest zasilane gdzieś tam w tle w Tesle, a z Teslą nie wiadomo, co będzie w obecnych czasach, więc ta ekspansja Elona Muska w obszarze SpaceX wcale nie jest taka niezagrożona i trudno na tej podstawie wyciągać jakieś wnioski, jak będzie wyglądała przyszłość New Space w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli sięgamy po analogię historyczną, to rola rządu na obecnym etapie rozwoju sektora kosmicznego jest mniej więcej taka, jak rola Henryka Żeglarza w Portugalii. Wiele osób zapomina, że Henryk Żeglarz, i to też można trochę odnieść do Muska, Henryk Żeglarz był takim pretendentem do tronu portugalskiego, który nie ubiegał się o ten tron, ale w zamian za to został wynagrodzony bardzo dużymi wpływami finansowymi i te pieniądze, siedząc sobie w swoim zamku, postanowił przeznaczyć na eksplorację. Prawda? Nie miało to początkowo żadnego celu takiego stricte finansowego, bo pierwsze wyprawy, które wysyłał na południe Afryki, tak naprawdę były wyprawami, które widziały tylko pustynię. Pustynia, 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 piasek, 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 dwa wielbłądy, znowu piasek. I tak naprawdę nie było z tego żadnego zwrotu. To było przepalanie pieniędzy, które były zgromadzone przez koronę portugalską bardzo długo, aż do momentu, w którym Portugalczycy dopłynęli do Zielonego Przylądka i nagle się okazało, że za Saharą coś jest, prawda? Że za Saharą jest zieleń, a później dotarli do Wybrzeża Kości Słoniowej, Wybrzeża Niewolniczego i Złotego Wybrzeża i nagle się okazało, że na tym można świetnie zarabiać i wtedy wkroczyła inicjatywa prywatna, pojawiły się kompanie, które zaczęły sprowadzać stamtąd towary i nagle się okazało, że Portugalczycy zaczęli dużo zarabiać i dalej już nie trzeba było tego wspierać. Można było tylko to kontrolować, regulować i ściągać podatki, prawda? Więc myślę, że to jest podobna sytuacja. Rząd w tej chwili to finansuje trochę, no, przed nami jest pusty księżyc, ale w momencie, gdyby się pojawiły tam jakiekolwiek możliwości zarabiania, no to wtedy jak gdyby to zainteresowanie prywatnego kapitału się pojawi, ono testuje, przecież są i pomysły na hotele kosmiczne i są pomysły na turystykę kosmiczną, testuje, że tak powiem, czy można na tym już zarabiać pieniądze. Przypominam, że w latach 90. jednym z powodów finansowania Międzynarodowej Stacji Kosmicznej było przekonanie, że na orbicie będziemy produkować ultraczyste materiały, prawda? Że na przykład będziemy produkować proteiny, kryształy, że stamtąd będzie, może tam odkryjemy lek na raka, taka była argumentacja ze strony kongresmenów, kiedy przegłosowywali finansowanie stacji kosmicznej. Natomiast myślę, że jeszcze przez wiele lat zostanie z nami jednak finansowanie gdzieś publiczne i jakieś obszary zastosowań, które są, na przykład technologie satelitarne ewidentnie wykazały swoją użyteczność i tu nikomu nie trzeba tłumaczyć, że to ma wymiar finansowy, wymiar komercyjny, że na tym można zarabiać. Geniusz Muska moim zdaniem nie kryje się w tym, że on buduje rakiety. Geniusz Muska polega na tym, że on patrzy o krok dalej. Bardzo interesującą rzeczą jest to, że Musk wcale nie skupia się na tym, czy rakieta Starship poleci. Musk się skupia na technologiach masowej produkcji rakiet. Czyli tak naprawdę ogromne inwestycje, w które w tej chwili wkłada i oprzyrządowanie, jakie buduje, to jest zdolność do budowania, masowego budowania prototypów. On nie buduje Starshipa w jednym egzemplarzu, on buduje 3 Starshipy w tej chwili, a kto wie, czy nie buduje następnych i wszyscy mówią, że tak naprawdę skupia się na produkcji masowej. Tak samo skupia się na masowej produkcji satelitów Starlink i znowu sięga po rynek, jak słusznie profesor zauważył, rynek masowej dostawy, globalnej dostawy tego dobra, na które jest zapotrzebowanie, to znaczy przepustowości, dostępu do zasobów informacyjnych. Więc tu kryje się tak naprawdę, jeśli byśmy mówili o geniuszu, to to, że dostrzega coś, czego nie dostrzegają jego konkurenci, którzy skupiają się na takich inicjatywach typu kosmiczny hotel, prawda, jakaś turystyka, tu wyniesienie psa w kosmos i tym podobne rzeczy. Natomiast patrząc z perspektywy New Space w Polsce, jestem bardzo sceptyczny, ponieważ kapitał w Polsce jest, relatywnie kapitalizacja spółek jest słaba i no, to powiedzenie Warrena Buffetta, że kiedy przychodzi odpływ, widać, kto zostaje bez majtek, niestety będzie chyba często cytowane w najbliższych czasach, bo to dotyczy zarówno tych spółek, które nie mają tego solidnego zahaczenia w sieciach dostaw i nie mają kompetencji technologicznych, tylko bazowały na kosmosie jako na pewnej dźwigni, które pozwalało im pokazać, że im są innowacyjne. I tu na pewno nastąpi weryfikacja tych umiejętności, czy rzeczywiście wy coś potraficie zrobić, czy to była tylko taka obietnica. A z drugiej strony jest pytanie, czy nie można lepiej zarobić w tej chwili w cyfryzacji i to będzie odciągało pieniądze od sektora kosmicznego, bo dużo prościej w tej chwili jest znaleźć informatyków i zbudować kolejną platformę. Na to jest popyt. Dzisiaj słyszałem o próbach Ministerstwa Kultury i Sztuki zbudowania platformy dla uczelni artystycznych, gdzie można przerzucić uczenie online i to jest prawdziwe wyzwanie dla software'u, prawda? Jak zapewnić wsparcie edukacyjne dla na przykład uczenia rysunku, śpiewu i tak dalej, i tak dalej. I to natychmiast pobudziło zainteresowanie inwestorów, że tam można znaleźć szybciej te zwroty. One nie będą kosmiczne, ale przynajmniej są realne, materialne i namacalne i tu i teraz. Więc rzeczywiście może nastąpić odpływ od takich inicjatyw kosmicznych, przynajmniej na rynku polskim.
Na rynku europejskim dużo będzie zależało od polityki Unii Europejskiej i od polityki ESA. Jeżeli będą się tworzyły jakieś atrakcyjne, komercyjne nisze, w które można zapełnić i na nich dobrze zarobić z odpowiednim przebiciem, to tak. To jest pytanie, jak duża jest to stopa zwrotu. Jeżeli ta stopa zwrotu będzie mała, ten gorący kapitał odpłynie gdzieś indziej, bo będzie ostrożny i nie będzie zainteresowany. Można jak gdyby szybciej zarobić pieniądze gdzieś indziej.